Cuprę Formentor VZ5 prezentowałem dla Was na tym kanale w styczniu bieżącego roku. Jednak po pierwsze, warunki były bardzo nieciekawe, mieliśmy naprawdę prawdziwą zimę, a po drugie, egzemplarz, który dziś znajduje się obok mnie, to edycja limitowana BAT. Auto powstanie tylko i wyłącznie w 500 egzemplarzach, z czego do Polski trafi jedynie 15 sztuk. W tym materiale omówię Wam, co się zmieniło w limitowanej edycji, a także sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego, gdyż ostatnim razem po prostu nie było szans tego przetestować. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Przechodząc do stylistyki Cupry Formentor, to od razu na początku zaznaczę, że w tym materiale będziemy to wszystko omawiać bardzo minimalnie i skupię się jedynie na faktycznych zmianach, jakie wprowadza odmiana BAT. Jeśli interesuje Cię szczegółowy test Cupry Formentor VZ5, odsyłam do materiału, do którego link znajdziecie w prawym górnym rogu i oczywiście w opisie, a sama Cupra Formentor pojawiła się na tym kanale już wielokrotnie, a więc linki do wszystkich wersji znajdziecie właśnie w opisie. A przechodząc do naszego dzisiejszego limitowanego egzemplarza, to jak widzicie, jest to po prostu czarna czerń. Auto jest wyjątkowo polakierowane i niemalże pozbyto się wszystkich miedzianych akcentów, jakie znajdziemy w klasycznym wariancie. A więc po pierwsze mamy odmienioną atrapę chłodnicy z czarnym obramowaniem, czarnym wypełnieniem i odmieniony emblemat Cupra, który nie jest czarny, jednak jest ciemny, z lustrzanym wykończeniem. Prezentuje się według mnie znacznie lepiej niż ten oryginalny, co kilkukrotnie podkreślałem w innych testach Cupry Formentor. Z przodu oprócz tego jest to dokładnie taki sam egzemplarz, a więc odmieniony przedni zderzak z wykończeniem z włókna węglowego i to jest prawdziwe włókno węglowe. Mam oczywiście przeloty powietrza i oczywiście topowe reflektory. Przechodząc na bok limitowanej odmiany Cupry Formentor, auto wyróżnia się wyjątkowymi felgami. 20-calowe felgi dostępne tylko w tej limitowanej edycji. Wyglądają one niemalże identycznie jak te z klasycznej wersji VZ5, jednak teraz są polakierowane w kolorze czarnym. Zaciski hamulcowe wciąż są w kolorze miedzianym i również dekielki centralne są w kolorze miedzianym i na dobrą sprawę są to jedyne akcenty w tym klasycznym dla tej marki kolorze. Lusterka boczne są teraz wykończone z włókna węglowego.
Obramowania szyb w kolorze czarnym błyszczącym i również czarne błyszczące relingi dachowe. Tego w standardowej wersji nie znajdziemy. I oczywiście podobnie jak w standardowej wersji VZ5 zawieszenie jest usztywnione i jest obniżone o 10 mm względem standardowej wersji VZ. No i oczywiście układ hamulcowy to również specjalny system zaprojektowany przez inżyniera Akebono, a więc bardzo sprawnie możemy hamować tym samochodem, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Przechodząc na tył limitowanej edycji Cupry Formentor VZ5, to zmiany oczywiście również są bardzo minimalne. Na dobrą sprawę mamy oczywiście odmieniony emblemat w tym samym stylu co z przodu, przeliterowany napis Cupra oraz oznaczenie VZ5 również są lustrzane. Kolejną bardzo minimalną zmianą są inne końcówki układu wydechowego. Ich design oczywiście jest dokładnie taki sam, jednak teraz są one ciemno-szare, niemalże czarne. Kolejny raz muszę podkreślić, że w Cuprze Formentor VZ5 brakuje mi bardziej agresywnego spoilera. Przydałby się nawet taki minimalny spoiler jak w Cuprze Leon Cup, którą wkrótce zaprezentuję Wam na tym kanale. Tam wygląda to znacznie lepiej i podkreśla, że jest to taka bardziej topowa odmiana tego samochodu. Jeśli chodzi o bagażnik, oczywiście on nie uległ żadnym zmianom. Pojemność to 410 litrów, a więc 10 litrów mniej niż w odmianie VZ z napędem na wszystkie koła. Jeśli interesuje Cię ta kwestia oraz oczywiście drugiego rzędu siedzeń, odsyłam do mojego pełnego testu Cupry Formentor VZ5, a teraz zapraszam już do wnętrza. A przechodząc do wnętrza limitowanej Cupry Formentor VZ5 BAT, zmiany są bardzo minimalne i mają one za zadanie podkreślić wyjątkowość tej ciemno-czarnej edycji specjalnej. A więc po pierwsze mamy odmienioną kierownicę, która nie ma już tych miedzianych wykończeń. Również mamy lustrzane logo Cupry centralnie na poduszce powietrznej i prezentuje się to według mnie znacznie lepiej niż to oryginalne. Również w kokpicie nigdzie nie znajdziemy tych miedzianych wykończeń. Zostały one zastąpione ciemno-czarnym, błyszczącym lakierem. Troszeczkę to wygląda jak piano black, jednak mieni się minimalnie inaczej. Mamy również sportowe fotele Cup w standardzie bez żadnej dopłaty. Są to te najbardziej kubełkowe, najbardziej limitowane fotele, które również były dostępne w standardowej odmianie VZ5. A oprócz tego jest to dokładnie taki sam egzemplarz, jak prezentowałem Wam ostatnim razem, a więc topowe wyposażenie, duży wyświetlacz centralnie, dwustrefowa klimatyzacja, wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów za kierownicą, są również łopatki oczywiście. To, czego brakuje mi we wnętrzu, podobnie jak na zewnątrz, to jakiegokolwiek oznaczenia tej specjalnej edycji. Nie znajdziemy nigdzie w zasięgu naszego wzroku przynajmniej specjalnego oznaczenia, że jest to jeden z 500 egzemplarzy, jakie kiedykolwiek powstały. Tego po prostu brakuje, aby podkreślić faktycznie tę wyjątkowość odmiany BAT.
A więc nie będę już tej wyjątkowość tej specjalnej edycji BAT, a więc nie będę przedłużał. Przejedźmy się tym samochodem, mamy fantastyczne warunki, więc nareszcie możemy sprawdzić, jak VZ5 przyspiesza ze startu zatrzymanego. Jednak oczywiście kilka słów o danych technicznych. Podobnie jak VZ5 mamy tu 2,5-litrowy silnik TFSI, 390 koni mechanicznych, 480 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Na papierze 4,2 sekundy do setki. Za napęd na wszystkie koła odpowiada 7-stopniowa skrzynia DSG, a więc nie będę już przedłużał. Przełączmy się, na początek przełączmy się w tryb Cupra. Już nam automatycznie podbiją się nieco obroty. Wyłączmy w naszym samochodzie kontrolę trakcji. Wyłączmy również Line Assist, aby nam nic tutaj nie zepsuł. Front Assist również możemy wyłączyć, aby auto miało pełną moc, aby nic mu już nie przeszkadzało. Włączmy się w Drive. Automatycznie już mamy tryb sportowy, a więc sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Launch control. <laughs> Gdy testowałem dla Was VZ5 w styczniu, to miałem ogromny banan na twarzy z uwagi na to, że auto pokonało kilkadziesiąt metrów pełnym poślizgiem. Dzisiaj mam natomiast uśmiech na twarzy, ponieważ ten samochód przyspiesza jak zły, prowadzi się jak zły. Wrażenia podczas testu przyspieszenia były wręcz nieziemskie. Auto <laughs> naprawdę niesamowite. Daje ogromną frajdę zza kierownicy, o czym Wam wielokrotnie mówiłem podczas testu standardowej odmiany. I gdy mamy warunki takie jak dzisiaj, auto daje nieziemską frajdę, podobnie jak w warunkach zimowych. Jest natomiast przyklejone do asfaltu, tak jak zimą ten samochód wręcz miał ogromną chęć wchodzenia w każdy zakręt bokiem, tak teraz. <laughs> Tak teraz jest wręcz przyklejony. Na naszym standardowym, krętym odcinku troszeczkę więcej gazu, nadal przyklejony, a mamy w pełni wyłączoną kontrolę trakcji. Oj, dawno, dawno na tamtym łuku nie miałem tak wysokiej prędkości. <laughs> Tak jak wam powiedziałem wcześniej, ten samochód ma również fantastyczny układ hamulcowy. Tak jak teraz, przyspieszmy do 100 na godzinę.
I hamowanie awaryjne. Wow. Auto <laughs> zatrzymuje się, może nie w miejscu, jednak doznania są naprawdę bardzo pozytywne. Auto jest po prostu genialne pod każdym możliwym względem. Jego przyczepność <laughs> to jest coś wręcz wartego doznania. I szczerze mówiąc, kolejny raz rozmawiamy i kolejny raz widzimy się w Cuprze Formentor VZ5 i kolejny raz ten samochód w pewnym sensie jest wyprzedany. Odmiana bazowa 7000 egzemplarzy została wyprzedana bardzo szybko. Do Polski trafiło naprawdę wiele egzemplarzy Cupry Formentor VZ5. Limitowana edycja VZ5 BAT jest ograniczona do zaledwie 500 egzemplarzy na cały świat, a oficjalną drogą do Polski zostało zarezerwowane tylko 15 egzemplarzy. I nie w sensie, że zostało sprzedane 15 egzemplarzy, tylko cała pula samochodów na nasz rynek to jest jedynie 15 sztuk. Z informacji, jakie posiadam, samochód jest wyprzedany, więc kolejny raz muszę Wam niestety powiedzieć przykrą informację. Auto nie jest dostępne w konfiguratorze, nie możecie go skonfigurować pod siebie. Jednak dobra wiadomość jest taka, że ten samochód wciąż na dzień dzisiejszy jest dostępny do kupienia. Nie są to egzemplarze całkowicie nowe i nie możecie go skonfigurować, jeśli chodzi o wyposażenie. Jednak biorąc pod uwagę, że jest to limitowana edycja BAT, to opcjonalne wyposażenie jest bardzo mocno ograniczone na dobrą sprawę do panoramicznego dachu. A więc wciąż można ten samochód kupić i mam wiedzę o dwóch egzemplarzach zupełnie nowych ze stoku do kupienia. A jeśli chodzi o ceny, to ten samochód, gdy był dostępny do kupienia przez tą krótką chwilę, kosztował 374 700 zł, a więc troszeczkę więcej niż podstawowa wersja VZ5. Jednak może i jest on droższy, ale najważniejsze w tym samochodzie jest to, że jest to samochód, który jest wciąż dostępny. VZ5 zostało wyprzedane. VZ5 BAT jest dostępne, było dostępne, choć z drugiej strony już teraz mogę Wam powiedzieć, że powstały dwie nowe limitowane edycje tego samochodu. Jedna na sześciolecie marki Cupra, druga nie jestem pewny. A więc Formentor w wersji VZ5 znów będzie dostępny do kupienia jako samochód całkowicie nowy. Tutaj już nie mam niestety informacji, czy auto zostało już wyprzedane, czy wciąż możecie skonfigurować pod siebie. Jednak wracając do tego naszego dzisiejszego egzemplarza, to jest to oczywiście fantastyczny samochód, ponieważ jest to Cupra Formentor VZ5. Jednak całościowo, jeśli chodzi o edycję specjalną, prezentuje się ona fantastycznie po prostu, jeśli ktoś lubi czarny kolor. Dla mnie <laughs> jest to po prostu idealna Cupra.
Mam tutaj wszystko, czego bym chciał. Auto prezentuje się jeszcze lepiej z uwagi na te ciemne dodatki. Ma więcej charakteru. I ponownie muszę Wam powiedzieć, jeśli zastanawiacie się nad zakupieniem Cupry Formentor VZ5 w takiej limitowanej edycji BAT, czy w sumie <laughs> jakiejkolwiek innej, to z czystym sumieniem jestem w stanie ten samochód polecić. Auto jest po prostu fantastyczne. I ponownie, gdybym miał możliwość, gdybym miał fundusze, aby ten samochód kupić, zrobiłbym to bez najmniejszego zastanowienia. Auto jest po prostu połączeniem wszystkiego, czego możemy oczekiwać od samochodu. Jest on zarówno praktyczny, jak i sportowy, świetnie się prowadzi, jest wręcz przyklejony do drogi. Układ kierowniczy fantastycznie przekazuje informacje, co dzieje się z przednimi kołami. Napęd działa rewelacyjnie. Mogę tak mówić bardzo długo, ponieważ jest to naprawdę udany samochód, a w odmianie VZ5 jest to po prostu najlepszy Formentor. Czy warto kusić się na odmianę BAT? To jest oczywiście preferencja indywidualna. Jeśli mamy do tego podejść jako samochodu używanego, a więc zakładam, że oglądacie ten materiał za kilka lat na dobrą sprawę od jego publikacji, no to jeśli lubicie ciemny kolor, wersja BAT jest po prostu fantastyczna. Limitowana edycja do 500 egzemplarzy, a więc powinna troszeczkę mniej tracić na wartości. Taiga Grey była limitowana do 999 egzemplarzy, a więc dwa razy popularniejszy samochód na drogach, więc BAT z tej perspektywy jest po prostu lepszym wyborem. Całościowo auto mnie urzekło. Kolejny raz mam ogromny uśmiech na twarzy, testując ten samochód, realizując dla Was ten materiał. Kocham ten samochód. Jednak oczywiście muszę wspomnieć, że samochód nie jest bez wad, podobnie jak każdy inny Formentor. System inforozrywki jest irytujący, kamera cofania nie do końca dobrze wyświetla obraz. Z kluczykiem dostępu może być problem, bo czasem otwiera, czasem nie, również z systemem bezdotykowym. Klimatyzacja zimą działa mocno średnio, choć tutaj bardziej nagrzewanie zimą. Działa bardzo mocno średnio. Jednak na co dzień, całościowo, jest to naprawdę fantastyczny samochód. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat limitowanej edycji BAT. A jeśli interesuje Cię pełny test, szczegółowy, pełny test odmiany VZ5, link do niego znajdziesz w opisie. Dzięki, cześć!